Po raz drugi gościmy reprezentację Polski. Jest to reprezentacja Polski do lat 21, ale to jest bardzo ważne, że piłka reprezentacyjna gości w Białymstoku. Mecz pierwszy z Litwą, dzisiaj mamy mecz z Rumunią, też mamy nadzieję, że ten wynik będzie ciekawy, ale przede wszystkim ważne jest to, że reprezentacja jest zadowolona z organizacji tego wszystkiego, z przyjęcia, z warunków, które tutaj ma. Cieszy nas to, że przyszło sporo kibiców, ponad 7 tysięcy widzów mamy na stadionie, to też jest ważne, to są takie wartości porównywalne z innymi meczami U21. Trochę nas pogoda nie rozpieszcza, ale myślę, że atmosfera jest gorąca, kibice dopingują dla reprezentacji Polski i to jest ważne.
No właśnie, na trybunach mamy dzisiaj mnóstwo dzieci, tak, którzy tutaj pojawili się i gorąco dopingują piłkarzy.
To było dla nas bardzo ważne, żeby tak naprawdę były preferencje dla najmłodszych kibiców. I ponad 3000 biletów przeznaczonych jest dla grup zorganizowanych. To są uczniowie ze szkół, ale adepci szkółek piłkarskich. No to jest ważne, żeby reprezentacja Polski promowała futbol na Podlasiu, w Białymstoku.
A proszę jeszcze powiedzieć jedną rzecz, bo wspomniał pan o tym, że PZPN był zadowolony z organizacji takiego meczu. Czy dla spółki Stadion Miejski to było jakieś duże wyzwanie?
Oczywiście to jest zawsze wyzwanie, każdy mecz jest inny. Myślę, że cały czas się wszystko rozwija. Pierwszy mecz był na pierwszym etapie budowy stadionu, teraz mamy cały stadion oddany, więc ta logistyka jest troszeczkę inna. Zawsze się trzeba napracować, tak? Tutaj każdy ma co robić, ale ważny jest końcowy efekt, to, że to wygląda wszystko przyzwoicie. No i że są kibice, którzy się cieszą, to jest najważniejsze.
Kontrolowaliście dzisiaj to spotkanie, ale za wiele tych akcji i strzałów nie było z waszej strony. Jak już były, to raczej nieskuteczne.
No na pewno tak, na pewno byliśmy przygotowani do tego meczu, ale drużyna Rumunii wyszła naprawdę bardzo zdeterminowana i chciała tutaj wygrać. No cóż, no fajnie, że ludzie przyszli i teraz będziemy się szykować do następnych meczów.
No właśnie, a jak to wygląda na meczach reprezentacji w innych miastach? Jak wygląda atmosfera na stadionach? Bo tutaj przynajmniej od drugiej połowy był dość żywiołowy doping.
No tak, cieszymy się z tego, że przyszło dużo ludzi. Widziałem też kibiców stricte z Jagiellonii, i którzy nam dopingowali. Naprawdę dużo, dużo lepiej się gra w takiej atmosferze. A w innych miastach no, zależy, różnie to bywa, na jaki stadion, gdzie gramy. Pierwszy raz miałem okazję dzisiaj zagrać na otwartym już pełnym stadionie. No co, jest to pozytywne, że budujemy te stadiony w miastach i mamy naprawdę fajny klimat do gry w piłkę i możemy się z tego tylko cieszyć.
No, w Białymstoku, no to jak w domu, tak? No. Stąd pochodzę, stąd jestem, tutaj gram i <laughs> No co, no. Przyjechałem do hotelu w Białymstoku, też się dziwnie czułem, że nie spałem w domu, a w hotelu. I no co, no, Białystok to mój dom i tak się tutaj też na boisku czułem.